Cześć, z tej strony Paulina Świętek. W internecie działam pod hasłem Skuteczne rysowanie, a w tym nagraniu podzielę się z Tobą radą, jak w tani sposób zrobić swoją własną tablicę do pisania markerami kredowymi, bardzo tanim kosztem i bez żadnego wysiłku. Co będziesz potrzebować? Ja w markecie budowlanym kupiłam takie płyty pilśniowe. U mnie akurat z jednej strony ona jest biała, a z drugiej już nie, ale to nie ma znaczenia, bo i tak będziemy obklejać tą płytę. I płyta takich rozmiarów w moim przypadku kosztowała 3,50, więc naprawdę mówimy o bardzo tanich rzeczach. Oczywiście rozmiary będą zależeć od Ciebie, bo dla Ciebie musi być wygodnie, jaki rozmiar potrzebujesz danej tablicy. Do tego na Allegro dokupiłam jeszcze takie coś, co występuje pod różnymi nazwami na różnych ofertach, albo jako folia do tablic czarnych, albo jako po prostu tablice czarne i są podane wymiary, więc musicie trochę tam pogrzebać. No i jeszcze raz, folia takich wymiarów, czyli tu mówimy o, jeśli dobrze pamiętam, to jest 45 cm na 2 metry, zgadza się, kosztowała 7 zł, <laughs> więc znowu łącznie mówimy o około 10 zł, ponieważ nic więcej już nie będziecie potrzebować. Taką folię ja po prostu docięłam wymiary i obkleiłam tą właśnie tablicę. Jak widzicie, z tyłu zostawiłam sobie tą białą, u mnie część, dzięki temu to ładnie wygląda, ale tak naprawdę mogłabym ją też obkleić i dzięki temu miałabym taką dwustronną tablicę. Jak tą folię w ogóle przykleja się do tej pilśni? Bo pewnie pojawiłyby się takie pytania, jakich klejów używać, jakich taśm. No i nic takiego tu nie jest potrzebne, ponieważ ta folia, którą ja zresztą Wam pokażę, tego też nie zrobiłam w oryginalnym nagraniu, to jest po prostu taki rulon, który jeszcze z drugiej strony, przynajmniej ta moja, ma w ogóle taką, ja tu sobie docinałam, to mam ten mniejszy kawałek. Ma taką siateczkę, więc łatwo tutaj można wszystko równo wymierzyć i sobie pociąć. I tutaj jak sobie spróbujemy do kamery w ten sposób zrobić, to tu będziecie widzieć, że to jest po prostu taka folia, którą ja w tym momencie spróbuję odkleić. I w ten sposób właśnie tą folię przyklejam na swoją płytę. Czytałam na aukcjach, że podobno tą folię to można tak na przykład do szyb wielorazowo przyklejać i odklejać. Tego jeszcze nie próbowałam, więc zanim sami spróbujecie, to zróbcie to na jakiejś takiej powierzchni, której po prostu nie będzie Wam żal, jeśli ta metoda się nie spisze.
Tak wygląda moja tablica tutaj, ja po niej już trochę ćwiczyłam i teraz uwaga do Was. Markery kredowe powinny się swobodnie zmazywać. Ja czyściłam tą tablicę, bo już na niej ćwiczyłam i czyściłam ją ściereczkami takimi nawilżającymi dla dzieci. Całkiem ładnie się to zmyło. I teraz jakie narzędzi warto używać, a jakich nie? Próbowałam różnych, to będziecie mogli zobaczyć zaraz na nagraniu. Zrobiłam zarówno próbę kredą. Kredę całkowicie odradzam, dlatego że bardzo źle mi się nią pisało, szybko się to wszystko rozmazywało, nie zdążyłam przejść do kolejnej linii, a już napis był zniszczony, więc według mnie kreda w ogóle odpada. Fajnym rozwiązaniem są markery kredowe. Ja mam tutaj firmy Unichalk, ale one występują również, na przykład Toma ma podobno bardzo dobre markery w różnych kolorach, w różnych rozmiarach. Tu też to właśnie widzicie. Tu jest jeden, to jest z taką ściętą końcówką, drugi jest z okrągłą końcówką. To wszystko możecie sobie sami dobrać. I takie markery, one zarówno z szyb, ja je często też na święta, mam taki filmik na swoim kanale na YouTube, jak robić dekoracje świąteczne na szybach, to właśnie takimi markerami super się to robi i tymi samymi markerami możecie pisać po właśnie takich tablicach. To wszystko będzie zmywalne. Trzeba uważać na markery akrylowe. Mam taki z firmy Mołotow na przykład. I ten marker akurat w przypadku mojej tablicy udało mi się go zmazać, ale przyczyniły się do tego dwie rzeczy. Pierwsza to dlatego, że ta tablica jest bardzo gładka, więc dzięki temu to było możliwe. I po drugie zmazywałam już na następny dzień. Być może, że jeśli ten napis byłby dłużej na tej tablicy, to później byłoby to trudniejsze. Dlatego jeśli chcecie takiego efektu, że łatwo będziecie mogli zmazać te rzeczy, na przykład wykonujecie jakąś tablicę gastronomiczną, po prostu do jakiejś restauracji, lodziarni, co tydzień zmienia się menu, czy nawet codziennie i chcecie zmazywać te rzeczy, no to na pewno nie używajcie markerów akrylowych.
No mam nadzieję, że Wam się to podobało. Jest to o wiele prostsze, niż by się wydawało. Zrobienie takiej tablicy to może być tablica do ćwiczeń, do warunków domowych, ponieważ zanim zabierzecie się za robienie już jakichś takich zleceń na zamówienie, no to warto oczywiście w domu poćwiczyć, ale równie dobrze, jeśli dobrze jakąś konstrukcję jeszcze się tutaj dorobi, to to może być ta finalna tablica, która zostanie albo gdzieś powieszona, albo właśnie będzie stała przed lokalem i zapraszała na przykład do wejścia. Dajcie znać, czy macie jakieś pytania. Dla mnie ta metoda jest wielkim odkryciem, więc mam nadzieję, że Wam też się przyda. Do usłyszenia!